Siema w kolejnym odcinku. Wiem, że mnie nie było, ale nie chciało mi się. W zasadzie to zachorowałem na bardzo trudną chorobę o nazwie... Nie. Zapomniałem, że ja będę miał te kolory nowe. Chyba. Ale nie wiem. Zobaczę się na nagranie, jakie mam. No ale... W ogóle jakie to wszystko jest ładniejsze. Czy serio słychać, jak mój komputer szumi? No. Sorry za mój głos, ale mam taki upośledzony katar. No ale kontynuujemy, nawet nie wiem, co mamy robić w tym odcinku. To mi jest niepotrzebne. Od razu chcę powiedzieć. To? Co jest? Czy ja mogę walczyć? Ten pasek mieczy, który się ładuje. Nie wierzę z tego. Mamy zapisaną dżunglę? Tak, mamy zapisaną dżunglę. Nie, tam jest coś dużego. Gdzie jest dżungla? Dżungla jest tam. My musimy się udać tam. No, no w sumie będziemy i tak tutaj wracać. Melony też będziemy tutaj wracać, ale możemy zebrać. W końcu będziemy mieć żarełko, które naprawdę daje nam mało rzeczy. Będzie mało pożywienia. W sensie pół. Pół. Mięska. Jemy... Jak to jest warzywo? Owoc? Nie wiem. No ale... Jemy to, to jest... To w ogóle mięso nie jest, a ładuje nam się mięso. Te robaki wywalmy. Co to jest? Afrykański. Ej, ziomek.
Głupi ziomek. Ale wiem, że da się nawet słonia oswoić. <laughs> Demony z poprzedniej serii wróciły tutaj. A jednak. Demony powracają. O. Ile tych tutaj... Zaraz, jesteśmy w dżungli, a... Weź ode mnie odejdź! A one są słabe. Co to jest? Tygrys? Lion. Lion. Ty spotkaliśmy tygrysa. Dobra, ja już nie chcę tej dżungli. To jest tukan? Tak, to jest tukan. Ale ze mnie parkurowiec. Normalnie patrzcie. Pyk, pyk, pyk. O, nie doskoczyłem, ale... Grzybki. Grzybki. Będą mi potrzebne do alchemii. Hihi. Albo do zupy grzybowej. W ogóle dzięki za ilość wyświetleń i ogólnie łapek pod filmem, który ma chyba już siedem miesięcy. Albo osiem już, nie wiem. No dziękuję za tyle wyświetleń i moje komentarze. Kukato! Kukako, kakato? Hm. W ogóle na tym, na moim drugim e, ten kon, nie koncie, tylko na drugim tam save. Nie wiem, nie wiem o co chodzi, bo tam te zwierzęta z jednego moda, chyba z tego co jest ten tutaj, ten Sumatran. Co to jest? Lizak? No, lil, a, lizak, lilak. Ja myślałem, że lizak. <gasps> Uhuhuhu. O, widzę, sto dziewięćdziesiąt tysięcy F P S-ów. Nie wiem, czy jest z tymi kolorkami, ale mój... Nie wiem, czy będziecie widzieć akurat tak te kolorki, ale nie jestem pewna.
Nemno, już jesteśmy tutaj. Ale musimy się uzbroić. Jest już noc. Dobra. A, mamy. Musimy zrobić coś, co pomoże nam w życiu. Coś, co zmieni nasze oblicze. Nazywa się to. Choć potrzebne jest do tego jedno żelazo. Jest nawet trochę achievementu. Dun dun dun, tak. Hi. Nie możemy zginąć. A lecimy. Siekierka jest najpotężniejsza. W sumie to jest lepsze. No to jest lepsze od tego, bo ma dwa razy więcej damage'a. Wiecie, nie można było zrobić normalnie wejścia? Co to jest? No dobra. Oświetlmy to. Jak coś, sorry, jeżeli będzie biały ekran czasami. Ła! Ła! Musimy oświetlić teren, bo dzisiaj to jest mój teren. No i dobra. Sprawdzamy. Uhuhuhuhu. No i właśnie przez takie rzeczy ja staję się bogaty. O, na wilkołaki będzie. No chyba, że ten miecz jest na wilkołaki. Uhuhuhu. Psa sobie oswoimy. No i mamy jeszcze taki jeden smaczek. E, sorry za głosy, jeżeli będzie coś słychać. Dobra, dusze niepotrzebne rzeczy. Czyli na pewno będzie, tego nie mamy. Wiecie, mamy, ale woda już nam jest niepotrzebna. No a to się tam naprawi. Sorry, że jakby było coś słychać.
Moja mama kłóci się z moim bratem. Niestety. No ale nic się nie zrobi. Kłócą się o jakiś głupi bilet, nawet nie wiem, o co chodzi. What the? Ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Oni mają jakieś rury tutaj? No chyba, że oszczędzają, to wtedy mają takie rury exclusive. Nawet nie wiem, do czego jest ten kam- ta kamienna tablica. Hmm. Mogę to ciągle w kółko chodzić. Tutaj dawałem rzeczy, czyli wszystko jest ok. No ale nasz największy smaczek. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie takie kolorowe. No ale my musimy to robić tak, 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 tak. Najpierw to bym drabinę zrobił, ale nie ma drewna. Tak, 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 tak. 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 No i nie ma żadnych śladów. Jeszcze sobie tutaj tak, pyk. No i kto ma dowody, że tam byłem? Co z tego, że mam osiem bloków złota i jeden emeraldów? Co to jest? Kolejna? O! Już mam nazwę na odcinek. Eksplorowanie świątyń! O Boże! Ja w ogóle nie ustawiałem, żeby było tych świątyń dużo. Ja w ogóle tego nie ustawiałem. A nie, to jest jakaś inna. Ale te same. To z tego samego moda. <gasps> Ja już o tym nie wiedziałem. Mamy coś w piecach? Sorry też za lagi. Uhuhuhu. Ja nie wierzę.
Gdzie jest mój kamień? Boże. Dobra, wróci się tutaj, naprawi. A my już to zwiedziliśmy? Aha. Zaraz, ja już się pogubiłem. Czy to się zrespawnowało? Nie, no ja będę musiał na nagraniu zobaczyć, bo ja nie wiem, czy my tutaj byliśmy. Wait. Ja do mnie nie wierzę. Jestem się bogaty. I ja sobie sprawdzę, co jest. Ej, my tu możemy pójść. O. Możemy pójść do Netheru. Ej, Aetheru. Netheru w sumie też. Mamy dopiero żelazne rzeczy, jakiś silverowy sword. I też ja bym chciał się zapytać innych, jak się zdobywa rubin czy tam szafir. Z... Co to jest? Co to kur... Co to, co to jest? Co to za smoki? Wywerny, nie wiem. Mamy coś do żarcia? O, mamy. Ja w ogóle czuję się bogaty. Bo to, co się tam zrespawniło, pojawiło ta struktura. Walmy te niepotrzebne rzeczy. Pijmy. W ogóle nie wiem, co... Co to, co, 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 co to jest? To tutaj latało. Chyba że mam zwidy. Nie no, ja to idę sprawdzić. Co z tego, że mogę zginąć? Mam łóżko, mam łóżko. Postawmy je tu. Mam nadzieję, że mam spawn pointa w łóżku. Oczywiście nie mamy nic do postawienia. Co jest? Tutaj coś mi się pojawiło.
Hmm. Dobra. Tutaj gdzieś to było. Trzeba przyjrzeć się tym bestiom. Nie no. Albo mam jakieś zwidy, albo serio widziałem je. Nie no, to było latające smoki bez nóg. Już bardziej wywerny, ale... Gdzie to jest? Oj, na pewno będzie to... Ten odcinek będzie się nazywał Dużo, stru e, dużo struktur i tajemnicze wywerny, albo tajemnicze stworzenia. Albo tajemnicze latające stworzenia. No chyba, że nie było ich widać. Co jest? <laughs> Nie dość goryle na drzewach, to jeszcze słonie i to afrykańskie w dżungli. Zaraz coś tam jest, jakaś struktura. Dobra. Już myślałem, że umrę. Aha. Czyli jeden rok to rośnie. Wow. Albo jeden rok co robi? Robi yy, ten. Jeden rok żyje? Albo cały rok może. Czyli dookoła, dookoła roku. Ale nie no, wy musi... Ja to widziałem. Ja widziałem te stworzenia, no naprawdę. Ja je widziałem. Chyba że wy nie widzieliście ich. Albo chyba, że to są zjawy jakieś. No ale ja je widziałem. Ja je ja, ja widziałem je. No, no ja je widziałem. Ja nie wiem, jak się mam wytłumaczyć. No ale ja je widziałem. Ja myślę, że to jest Ice and Fire, bo no z tego ze smokami, ale miałem tego nie mówić. Chyba tak jest. Ale nie wiem, czy w ogóle to się spełni. Nie wiem, poza odcinkiem sobie sprawdzę. Jakbym teraz mógł sprawdzić, ale marnotrawno czasu.
Takie pewnie dużo osób pomyślało, że granie na modach po co? Normalny Minecraft lepszy, ale... No dobra, nie będę tego rozwijać. No ale będziemy musieli tutaj wrócić w późniejszych odcinkach i poszukać tych stworzeń, jak i rozbudować tutaj sobie mini bazę. Bo na pewno będę chciał... To będzie jedna z dłuższych serii, albo w sumie najdłuższa. Nie wiem, czy zrobić sezon trzeci. Sezon trzeci powstanie, jeżeli ten główny mod, na którym opiera się ogólnie ta cała seria, albo fabuła, teoria, e, trylogia, nie wiem. No i dostaliśmy hipotermii. Hipertermia. A nie hipo? Ojej, gdzie jest mapa? Nie. Od K była chyba, albo L? Nie, L jest to. Od J. No. No, w drodze jak szedłem po tej itemy, oczywiście na kreatywnym, bo jestem debilem. Bardziej tak lepszym języku to niedouczonym. Zauważyłem gniazdo smoka, które jest w wysokości... Miałem nie ginąć. No ale do widzenia, widzimy się w kolejnym odcinku, czyli jutro. Kapum!